Proszę Państwa, witam Państwa w nowym roku. W nowym roku, roku, rok, mamy nowy rok właśnie. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. To jest taki makabryczny żart. <clears throat> Ale myślę, że coś w tym jest. Po dłuższej przerwie spowodowanej pogodą tych swoich rowerowo-informacyjnych odysei nie nagrywałem, ale dzisiaj jest tak przecudna pogoda, że postanowiłem to zrobić. Mam nadzieję, że Państwo zechcecie się nad tymi rzeczami, które dzisiaj mam zamiar przedstawić w kilku <clears throat> w tych fragmentach, bo one są, te moje wypowiedzi z dzisiejszego dnia są pocięte na krótsze rzeczy, na krótsze fragmenty, <clears throat> ponieważ moim zdaniem w naszym wspólnym interesie, wspólnym w sensie narodowym, w sensie ludzkim, w sensie rodzinnym, to jest wszystko w naszym wspólnym interesie. Nie dajmy się otumaniać ludziom, którzy na nas zarabiają, nawet nie do końca sobie zdając sprawę, w czym uczestniczą. Czasami się niektórym wydaje, że ich pewne rzeczy nie dotyczą. Oni są nie do ruszenia. Oni przeżyją wszystko, bombę atomową, wszystko przeżyją. Ale to tak niestety nie wygląda. Głupich ludzi, których się wykorzystuje do realizacji pewnych celów, to po prostu było potrzeba zawsze i dzisiaj też ich jest potrzeba. Ale wcale nie oznacza, że ci ludzie są bezpieczni. No ale to jest ich sprawa. My powinniśmy o pewnych rzeczach rozmawiać, o pewnych rzeczach wiedzieć, ponieważ leży to w naszym szeroko pojętym interesie. W interesie jednostki, interesie państwa, interesie obywateli, interesie globalnym. Pewne rzeczy dzieją się nie od dziś. Zmniejszanie populacji ludzkiej, o tych się już mówiło w roku pięćdziesiątym czwartym, dziewięć lat po zakończeniu drugiej wojny światowej. W sześćdziesiątym drugim roku mówił o tym Nixon, prezydent Stanów Zjednoczonych. Te plany, ludzie, którzy mają ogromną kasę, którzy zarabiali na wszystkim, na każdej wojnie zarobili, na każdej wojnie, na każdym milionie za-, zabitych ludzi. Oni zarabiali na tym wszystkim. Ci ludzie, im się wydaje, że oni są bogami, że oni, och, zmienią świat, że świat będzie tylko dla nich, a ta reszta, niewielka populacja to będzie tam im stopę lizała i będzie dla ich rozrywki, dla ich wygody i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
Życzę Państwu miłego dnia i zachęcam, naprawdę zachęcam do śledzenia różnych rzeczy. Sami szukajcie, to nie chodzi o to, żeby kogoś słuchać. Ja mówię tylko po to, żeby Wam wskazywać drogę, gdzie można pewnych rzeczy znaleźć. W moich materiałach są tak zwane polecane kanały. To nie są żadne jakieś takie kanały, które one tylko jedne głównie głoszą prawdę. Nie, to są kanały do tego, żeby wyciągać z tych kanałów różne wnioski, żeby z tamtych kanałów szukać informacji, źródeł gdzieś jeszcze indziej i tak dalej. Tylko mądrzy ludzie, którzy potrafią szukać, którzy się nie czepiają jednego przekazu i uważają, że tylko ten jeden przekaz jest słuszny. Tylko tacy ludzie mają szansę na to, żeby się w czymś tam zorientować. Życzę Państwu miłego dnia i przypomnę słowa Horacego. Miej odwagę być mądrym. Proszę Państwa, przepraszam, że tak minorowo zaczynam te swoje materiały w tym nowym roku, ale jakoś tak po tych wszystkich wiadomościach, które usłyszałem, obejrzałem, przeczytałem, już pod koniec ubiegłego roku jakoś tak stwierdziłem, że coś, coś to ma dużo wspólnego z tym, z tą książką George'a Orwella, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. W ostatnich dniach ubiegłego roku nawet kupiłem kilka wydań tej samej książki. Także proszę mi wybaczyć, ale wydaje mi się, że coś w tym jest. A dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć o konsekwencjach tego wszystkiego, czego się dowiedziałem. Otóż najpierw pewne fakty ustalmy. Skoro okazuje się, że badania naukowe, które są publikowane całemu światu, nie zawsze są prawdziwe, często są zmanipulowane, skła-, zakłamane, kiedy naukowcom, którzy chcą mówić prawdę, którzy chcą opublikować prawdziwe badania, zakazuje się tych publikacji, odbiera im się dotacje, wyłącza ich się od dostępu do mediów. Skoro okazuje się, że tak zwane autorytety naukowe za pieniążki zrobią wszystko, powiedzą każdą głupotę, każde kłamstwo, wystąpią przed kamerą i prosto w oczy będą kłamali, że coś jest dobre, mimo że to jest coś złe. Będą zaprzeczali faktom innych naukowców, którzy po prostu przeprowadzili rzetelne badania i stwierdzają, że to coś, co oni o, tam, o tym czymś opowiadają, że to jest wszystko nieprawda, że to jest wszystko kłamstwo, że to jest wszystko pod kątem zwięk- sprzedaży czegoś, co wyprodukowały koncerny, które tych naukowców po prostu finansują. I to jest pierwszy fakt. A drugi fakt.
Jeśli badacze, naukowcy, którzy się zajmują zmianami pogodowymi, klimatycznymi, zajmują się nimi od kilkudziesięciu lat, znajdują się nagle w takiej samej sytuacji jak ci naukowcy, którzy zajmują się naszym zdrowiem, czyli badaniami medycznymi. Im też się zakazuje publikowania pewnych rzeczy. Mówi się, że niestety nie, bo sponsor, sponsor się na to nie zgodzi i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, że te wszystkie teorie o zmianach pogodowych mają ten sam cel. To znaczy ma się sprzedać to coś, co my będziemy wymyślali pod kątem ochrony przyrody. To coś, co jakiś tam czas może się zmieniać. Dzisiaj są wiatraki, jutro są panele, pojutrze jeszcze coś innego i tym podobne rzeczy. Jeżeli się okazuje, że niby ten dwutlenek węgla, który podobno jest taki szkodliwy, będziemy mieli paszporty śladu węglowego, nie będziemy mogli jeść mięsa, krów nie będzie można hodować, bo, bo dwutlenek, bo dwutlenek. A naukowcy mówią, jaki, o co tu chodzi? Dwutlenek jest pozytywny dla przyrody. On nie szkodzi, to jest kłamstwo, zwykłe kłamstwo. Na ten temat akurat obejrzałem prawie godzinny wywiad dziennikarza amerykańskiego z naukowcem amerykańskim, który przez wiele lat zajmował się sprawami klimatycznymi na Harvardzie, ale w pewnym momencie właśnie też go zaczęto ograniczać i pan naukowiec postanowił odejść i odszedł z grupą jakichś innych naukowców, założyli, nie wiem, czy to jakaś firma jest, czy w każdym razie prowadzą badania, ale żaden sponsor, ktokolwiek chce ich sponsorować, nie może im dyktować, co mają mówić. W związku z tym wiadomo, że mają problemy finansowe. Oni publikują to wszystko, co, co, co zbadali, co badają i bardzo chętnie przyznają się do błędu, jeżeli ktoś im po prostu potrafi naukowo powiedzieć, że w jakimś tam założeniu, w jakimś tam części tych swoich twierdzeń są w błędzie. Ale jakoś, jak, jakoś tak się okazało, że nikt tego nie robi. Natomiast tak jak w przypadku badań medycznych, tu również są ograniczenia, brak dostępu do mediów, głównego nurtu i tak dalej, i tak dalej, no bo musi być ta sama narracja w mediach, które są też własnością tych samych koncernów, tego samego kapitału. Mówię o mediach głównego nurtu. W związku z tym o tym też nie wolno mówić. No bo pieniądze przecież, zarobek. To, to, to samo dotyczy, proszę Państwa, różnych wojen, różnych e, sytuacji krytycznych, zbrojnych w różnych częściach świata. O to samo chodzi. O sprzedaż broni, czyli o sprzedaż lekarstw, o sprzedaż różnego sprzętu, który niby ma chronić klimat, o sprzedaż broni. To są jedyne cele tych wszystkich propagand. I to nie jest żadna nowość.
Bardzo dobrzy są rządzący w poszczególnych krajach, którzy są durniami na usługach tych koncernów, którzy ciągle mówią, że ho, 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 trzeba zbroić, kupimy nową zbroję, yy, nowe uzbrojenie. <laughs> Tylko przepraszam bardzo, kto za to płaci? Ja płacę, pan płaci, pani płaci, a zarabiają inni. Proszę Państwa, to są fakty. Nie będę tam już w, w, zagłębiał w jakieś tam detale, ale powiedzmy te fakty są. Weźmy tych naukowców różnych. Proszę Państwa, i teraz przyjmijmy sobie taką, takie założenie, że na podstawie tych badań sfałszowanych, zakłamanych, oszukanych, inni naukowcy tworzą inne teorie, opracowują jakieś zalecenia, instrukcje, wskazówki, na przykład jak leczyć, co jak tam różne inne historie rozwiązywać. Ale to wszystko jest robione na podstawie błędnych przesłanek. W związku z tym ich teorie, ich opracowania są też błędne. <clears throat> Jeżeli ja, jako naukowiec przekupny, opublikuję w mediach głównego nurtu, wystąpię we wszystkich możliwych telewizjach świata i będę mówił, że nie wiem, jakiś lek, jakaś szczepionka jest super, super, hiper. No i naukowcy, ponieważ ja będę miał tytuły naukowe i zasługi, i życiorys, i ojej, jaki tam, co ja taki zasłużony jestem, i nagle się okaże, że oni się zaczną na mnie powoływać i będą to samo powtarzać. Będą te rzeczy, które ja chwaliłem, zalecać. Mimo że tak, one mogą albo w ogóle w najlepszym przypadku nie pomagać, ale nie szkodzić, a w najgorszym przypadku mogą po prostu szkodzić. Co niestety jest najczęstsze. No, o tym się właśnie mówi w mediach amerykańskich. Mówi się o lekach na depresję, mówi się o lekach, które miały, o różnych szczepionkach, które miały wpływ na powstanie czegoś takiego jak autyzm i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym dzisiaj każdy człowiek, który z jakichś tam względów decyduje o losie innych ludzi, a jest uczciwym człowiekiem, powinien tak z dużym dystansem podchodzić do pewnych oficjalnych opinii. Wiem, to trudne, ale jeżeli chce, jesteś lekarzem, chcesz naprawdę leczyć, a nie zabijać, to niestety musisz znaleźć czas na to, żeby weryfikować pewne rzeczy. Wbrew pozorom to nie jest wcale takie trudne. Oczywiście na początku się może wydawać trudne, a później to już jest prosta historia.
To samo dotyczy naukowców, którzy w jakiś tam sposób decydują o pewnych rozwiązaniach związanych, związanych z tak zwaną ochroną przyrody, klimatu i tak dalej, i tak dalej. Po prostu trzeba mówić prawdę. Proszę Państwa, czym się różni sędzia, prokurator, policjant, żołnierz, który ma mundur, ma godło jakiegoś państwa, bo nie mówię o żadnym konkretnym sędzi, sędziu, sędzim czy, czy, czy żołnierzu, czy policjancie, o jakikolwiek. Czym się różni ten człowiek, który będzie działał przeciwko ludziom, którym ma służyć? To są zawody, które mają służyć. Jeżeli będzie wydawał werdykty, jeżeli będzie niszczył dokumentację, udawał, że czegoś nie wie, że, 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 że coś nie, nie jest powiedziane, to niczym się nie będzie różnił od bandytów, od tych ludzi, którzy okradają. Proszę Państwa, z przykrością trzeba stwierdzić, że we wszystkich krajach świata w mniejszym, większym stopniu niestety cały tak zwany aparat państwowy, samorządowy działa na niekorzyść obywateli. Działa w interesie mafii, w, w interesie grup przestępczych. One się nazywają grupy wpływu, grupy korporacyjne, ludzie honoru, ludzie biznesu, różnie się to nazywa. Ich wspólna nazwa jest jedna, to są przestępcy, którzy dla kasy zrobią wszystko, zamordują człowieka, zamordują, znaczy zamordują, oni tego fizycznie sami nie robią, oni wydadzą polecenia, zrobią usłużne rządy, które dla nich pracują na całym świecie i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to są konsekwencje, które mogą nas czekać. Warto też wspomnieć również o innej historii. Mamy te nowe technologie, media społecznościowe, internet, smartfony, komputery, laptopy, no wszystko. To jest fantastyczna rzecz. Jeśli pójdziemy na żywioł, młodzi ludzie nie potrafią się nauczyć z tego korzystać. Jeżeli ich jedynym zainteresowaniem będzie to, kto ile razy beknął przy obiedzie, kto puścił bąka, kto się wysikał na, na stół albo coś w tym stylu, czyli tak zwane patostreamy, albo wrzucanie fotek, bo ktoś tam nagle wydaje mu się, że jest piękny, nieważne, że ma sto kilo nadwagi, bo żre bardzo zdrowe jedzenie z Biedronki czy z Żabki i tak dalej, i tak dalej. To niestety siły pewne, które rządzą światem, dzięki tym mediom społecznościowym tak zamieszają w głowach tych młodych ludzi, Że za, no, w krótkim czasie nagle się okaże, że społeczeństwo jest tak głupie, co już się zresztą okazuje. I powtarzam, to jest na całym świecie. To nie jest w Polsce czy w jakimś innym jednym kraju, to jest wszędzie. O tym mówią ludzie w, w Polsce, mówią w Ameryce, mówią w Rosji, mówią w Kanadzie, w Anglii. Świadomie się produkuje takich nie, niedouczonych ludzi. Jeżeli macie do czynienia z różnymi na przykład serwisami technicznymi, z różną tak zwaną pomocą techniczną, mówię tu nie o takiej zwykłej tam sobie pomocy technicznej, ale markowej, jakichś tam znanych marek. Popatrzcie, jacy tam niewykwalifikowani ludzie siedzą. Teoretycznie mogą się legitymować jakąś, jakimś dyplomem szkoły, politechniki czy czegoś jeszcze. Natomiast ich wiedza jest żadna. To nie jest przypadek. To nie jest ich jedy- głupota tych konkretnych ludzi. Tak zostali wychowani, bo o to właśnie chodzi. Tacy mają być. Jeżeli to wszystko tak dalej się będzie rozwijało, to nie zdziwię się, że za jakiś czas chirurg na sali operacyjnej będzie patrzył w ekran komputera i będzie obserwował, jak się robi operację na filmie na YouTubie. Bo po co szukać? Po co się uczyć? In- sztuczna inteligencja, instrukcje, wykazy, zalecenia, one ci wszystko powiedzą, jak masz zrobić. Procedury. Słowo procedura zrobiło taką ogromną, ogromną karierę. Procedury są po to, żeby nic nie robić. Spróbujcie załatwić coś w urzędach, w instytucjach różnych, kontrolnych. Och, słowo, aż, aż się nie chce mówić na te tematy. Wszędzie są procedury. Oni zgodnie, proce- zgodnie z procedurą nic nie zrobią. Na tym to właśnie polega. A na czym polegają te procedury? No, no właśnie na tym, żeby zgodnie z procedurą nic nie robić. Po co? Proszę Państwa, to są takie pierwsze konsekwencje we wszystkich sprawach, które nas czekają. No ale co dalej? A no co dalej, że za, jakim, za jakiś czas wyginą ludzie, którzy będą pamiętali, że pewne, w pewnym parę lat wcześniej były inne definicje pewnych rzeczy, uczciwości, nauki, rzetelności badań i tak dalej, i tak dalej. Że dziennikarz to był dziennikarz, który relacjonował fakty, a nie opowiadał, nie był speakerem, który powtarza to, co mu każe sponsor i tak dalej, i tak dalej.
Tych ludzi już nie będzie. A młodzi ludzie będą myśleli, że tak było zawsze i tak ma być, no bo tak było, jest i nie będzie. W związku z tym o co biega? To są konsekwencje. Nie odpuszczajmy sobie, proszę Państwa, tego. To dotyczy nas wszystkich. Proszę, zastanówcie się nad tym. Tak jak mawiał Horacy, miej odwagę być mądrym. Miłego dnia Państwu życzę.